Witam serdecznie, Joanna Głowacka, Telewizja ATV. Jesteśmy dzisiaj na uroczystej premierze filmu Wieczór kawalerski, a ze mną aktorka Magdalena Perlińska. Witam Cię, Madziu.
Cześć, cześć, dzień dobry wszystkim.
Madziu, Ty grasz postać Sandry. Powiedz nam, co to za postać?
Jest to postać dość złożona. Nie jest ona typową stripteaserką, jak może się wydawać na początku. I myślę, że może zaskoczyć w związku z tym, dlaczego się zajmuje tą profesją. Jest to na pewno postać, która jest bardziej złożona niż stereotypowy może obraz stripteaserki.
Madziu, my tutaj wiemy też, że ty w ogóle jesteś zawodową tancerką, no też byłaś w ostatniej edycji Tańca z Gwiazdami, więc czy tobie rzeczywiście było łatwiej przygotować się do tej roli w związku z tym, że właśnie tańczysz?
Tak, na pewno. Zresztą wiem, że właśnie reżyser, produkcja szukali tancerki, dlatego że jednak te sceny, które mamy, no są one, muszą wyglądać profesjonalnie. Ja z racji tego, że tańczyłam, no było mi wiadomo łatwiej nie tylko w ogóle pracować nad stworzeniem tego tańca, ale też no, finalnie zatańczyć przed jednak publicznością, ponieważ no, wyglądało to w ten sposób, że tam kilka osób z produkcji obserwowało i aktorów, ponieważ dla nich tańczyłam. Taka była to scena, ponieważ była to scena striptizu.
No właśnie, a czy żeby było ci łatwiej też na przykład odwiedziłaś takie miejsce, żeby zobaczyć, jak to rzeczywiście wygląda, żeby łatwiej ci było to odwzorować?
Tak, odwiedziłam po raz pierwszy właśnie przygotowując się do roli i muszę przyznać, że bardzo mnie zaskoczyło to, co tam zobaczyłam, ale też pomogło, ponieważ jednak w budowaniu roli na pewno bardzo mi to pomogło, ale dużo rzeczy mnie zaintrygowało w tym miejscu. W tych miejscach byłam dwa razy.
<laughs> A w ogóle jak długo trwały nagrania? Ile było dni zdjęciowych? Czy długo? Bo słyszałam, że w ogóle nagrania były prawie 2 lata temu, prawda, do tego filmu?
Tak, naczekałam się, muszę przyznać, bo no i ale w końcu mamy ten dzień już, bo rzeczywiście kręciliśmy w listopadzie i grudniu 2022 i mieliśmy dość niewiele dni jak na tak duży projekt, bo nie chcę skłamać, wydaje mi się, że około 15, ale całych wszystkich dni było niewiele więcej, więc moja postać rzeczywiście przewija się przez cały film. Jestem niezwykle dumna, że dostałam taką szansę.
No właśnie, to nie jest też, wiem, twoja pierwsza produkcja, prawda? Bo już mieliśmy okazję zobaczyć cię już nie raz na ekranie. Teraz to jest większa rola. Powiedz, jak się z tym czujesz? Czy rzeczywiście, bo działasz na wielu płaszczyznach, czy podoba ci się, chcesz iść drogą właśnie do aktorstwa?
Jestem zachwycona aktorstwem i jest to rzecz zdecydowanie, w której chciałabym się rozwijać. Czuję się na planie fantastycznie.
I możliwość pracy z zawodowymi aktorami z tak dużym dorobkiem, którzy towarzyszyli mi w tym filmie, była czymś absolutnie niezwykłym i mogę być tylko ogromnie wdzięczna za to, że została mi powierzona ta rola i ta możliwość.
To w takim razie nie możemy się doczekać premiery, która już za chwilkę zobaczymy Cię w tym filmie. A odchodząc od aktorstwa, też właśnie wszyscy Twoi fani są też zainteresowani, czy zobaczymy Cię w kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami, bo to był Twój debiut ostatni raz i co dalej?
Jeszcze nic nie mogę powiedzieć, bo szczerze mówiąc sama nie wiem. <laughs> Wiem, że teraz produkcja jest rzeczywiście na etapie, myślę, dogrywania gwiazd, a one są priorytetem zazwyczaj tancerzy i tancerki. Dobiera się do gwiazd wzrostowo. Ja jestem dość wysoka jak na tancerkę, więc to też jest na pewno ważny czynnik. Na ten moment nie wiem, sama nie wiem.
Dobrze, w takim razie będziemy śledzić, bacznie obserwować. Życzymy Ci tego, żebyś była w kolejnej edycji. I powiedz nam jeszcze a propos Twojego modelingu, bo jesteś zawodową, profesjonalną modelką. Tutaj też się dużo dzieje. W ogóle właśnie jak Ty to wszystko godzisz, bo działasz na tylu płaszczyznach, że co jest najbliżej Twojemu sercu?
Teraz chyba muszę powiedzieć, że zdecydowanie aktorstwo. Jest to niezwykła ścieżka, którą mam możliwość podążać. W realizacji jest jeszcze jeden film z moim udziałem, więc też jestem bardzo podekscytowana i bardzo się cieszę. Natomiast tak naprawdę każda droga była piękna. Taniec, jest takie powiedzenie, że once a dancer, always a dancer i taniec na zawsze będzie miał ogromne miejsce w moim sercu i występ w Tańcu z Gwiazdami był też spełnieniem marzenia, ponieważ ja oglądałam ten film jako ten program jako dziewczynka, a teraz mogłam zatańczyć na parkiecie Tańca z Gwiazdami, więc tak. Natomiast jeżeli chodzi o modeling, no to pracuję jako modelka już wiele lat i było to moje główne źródło utrzymania przez wszystkie lata.
No ja tutaj mogę się pochwalić, że miałam przyjemność pozować z Magdą właśnie do jednej firmy, a nawet dwóch, bo nawet jesteśmy w tej samej jednej firmie, tylko mieliśmy oddzielnie sesję, więc znam Magdę od tej strony, widziałam na żywo, świetnie pozuje, jest naprawdę dobra. Madziu, ja Ci bardzo dziękuję za rozmowę, życzę Ci powodzenia na każdej płaszczyźnie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Jakbyś mogła sama osobiście zachęcić naszych widzów, żeby właśnie obejrzeli film, który już ma premierę 5 lipca.
Tak jest. Zapraszam wszystkich serdecznie na Wieczór Kawalerski, który w kinach w całej Polsce już od 5 lipca.
Zapraszamy. Dziękuję za rozmowę i do zobaczenia.
Dzięki bardzo. Dzięki, do zobaczenia.